Up? Witam Was ponownie i mam dla Was dzisiaj denko. Jest to denko Maja. Będzie bez zastępców, ponieważ większość z Was powiedziała, że wolicie bez zastępców, więc takie robię. Przechodzimy od razu, bo nie chcę przedłużać filmiku. Więc pierwsza rzecz, którą tutaj złapałam, to jest żel. I to jest żel marki Simple i to jest Kind to Skin Invigorating Shower Gel Fresh Mint. To był miętowy. Powinny tutaj być dwa opakowania, ale niestety jedno mi się totalnie rozwaliła mi się zakrętka, więc powędrowało do kosza. W denku powinny być dwa, bo zużyłam dwa. Uwielbiam ten żel, na pewno kupię kolejne opakowanie, jest rewelacyjny, to jest jeden z nielicznych żeli, który naprawdę mnie nie podrażniał, nie wysuszał, nie powodował zaczerwienień, świetnie pachniał, świetnie odświeżał, dawał takie przyjemne uczucie, no bo był miętowy, dlatego. O, i był bardzo, bardzo wydajny. Mam tutaj takie dwie nudne rzeczy i to są waciki. Zużyłam waciki z Superdruga i zużyłam waciki z Funciaka. I tutaj z Funciaka mamy za funt 150, a w Superdrugu 100 kosztowało funt 69. To taka ciekawostka tylko. I te z Funciaka są fajniejsze. Później mam chusteczki do demakijażu, takie niby przeciw starzeniu się skóry. Powiem Wam, że były najsłabsze ze wszystkich, które do tej pory próbowałam z tej firmy. Przede wszystkim zapach mi nie odpowiadał i makijaż zmywały średnio, więc na pewno ich nie polecam i na pewno ich nie kupię ponownie. Następna rzecz, którą mam, też jest w miarę nudna, ale jest godna polecenia, dlatego o niej mówię. Mydło do rąk firmy Palmolive, Bergamotka i Werbena. Powiem Wam, że zapach tego mydła był po prostu tak rewelacyjny. Ja byłam zakochana. Niesamowicie wydajne jest to mydło, bo jest naprawdę gęste i malutka, malutka kropelka wystarczyła, żeby te dłonie umyć. To jest 250 ml. Powiem Wam, że naprawdę rozejrzycie się za tym zapachem, bo jest odświeżający, mega przyjemny. Polecam. Tak, tak o. Taki codzienny, no ale każdy używa mydła, to czemu mam o tym nie wspomnieć? Trzy żele antybakteryjne z mojej ulubionej firmy, czyli z Bath & Body Works i mam tutaj Paris Amour i to jest jeden z moich ulubionych zapachów z Bath & Body Works w ogóle. Później mam Fresh Picked Market Peach, czyli brzoskwinia, też bardzo ładnie pachniał. Tak przyjemnie, nic jakiegoś wow nadzwyczajnego, ale był ok. I później mam z tej samej serii, tylko że truskawkowe i chyba ten truskawkowy podobał mi się bardziej. Czy jest ktoś z Warszawy, kto chciałby mi te żele zakupić i przesłać? Ja zapłacę, ponieważ skończyły mi się wszystkie trzy. Nie mam żadnego żelu antybakteryjnego teraz i ubolewam nad tym bardzo. One są wyśmienite, ja już wiele razy o nich w denku mówiłam. Moje ulubione.
Następnie mam trzy maseczki. Jedną maseczkę, też o niej nie będę dużo mówić, bo będzie o niej osobna recenzja, ponieważ prosiliście. To jest maseczka z Rivaldy lub ta truskawkowa, to jest akurat ta dolna część. Kolejne opakowanie, cudowna, moja ulubiona maseczka. Ona tak idealnie działa na moją skórę, że ja nie jestem aż w stanie tego opisać. Jest po prostu rewelacyjna. I jak nie wiem, czy to w kamerze, nie wiem, czy to w kamerze widać, ale mam mega, mega teraz wysyp różnych zanieczyszczeń, ponieważ mam bardzo dużo stresów w tym momencie, no i tak właśnie się to objawia. Mam jeszcze dwie maseczki. Jedna to jest maseczka z Perfekty. Maseczka na twarz, szyję i dekolt, kwasy AHA i sok z aloesu wygładzająca. I powiem Wam, że ona była do bani. Ona tak śmierdziała, że siedzenie w niej było nieprzyjemne, a nie o to moim zdaniem chodzi w maseczkach. Miałam nadzieję, że ten zapach ujdzie, jeśli ona będzie super działać, ale działała nijako. Nie zauważyłam, żeby cokolwiek zrobiła z moją skórą. Jedyne co to na plus, nie podrażniła, dzięki Bogu. Nie polecam. Ona kosztuje niewiele, ale po co? Moim zdaniem, no nie. Za to maseczka, z której jestem bardzo zadowolona, to jest Efektima Peel Off Renew. Błyskawiczna Peel Off. Usuwa obumarły naskórek, oczyszcza z zaskórników, wygładza i odmładza skórę, działa przeciwstarzeniowo. Wyciąg z grejpfruta, z papai i depanthenol. Depanthenol. Ona wygląda tak. Powiem Wam, że ona jest wyśmienita. Po jednym użyciu, bo ona wystarczyła mi na jedno użycie, także po jednym użyciu nie powiem, czy oczyszcza z zaskórników i tak dalej, ale faktycznie jakby ta skóra wydała mi się taka fajna, oczyszczona. Chcę kupić jeszcze parę i popróbować ją dłużej i wtedy się wypowiem, ale naprawdę, naprawdę zadowolona byłam. Jest tutaj jeszcze, że usuwa obumarły naskórek i to faktycznie zrobiła także na plus. Nie wysuszała, nie przesuszała, nie powodowała zaczerwienień. Super. Następną rzeczą jest krem Nivea Soft i tutaj mam cenę, on kosztował funt 49. Ja go kupiłam sobie do pracy, żeby mieć w pracy jakiś krem. Kupiłam go w ogóle po drodze, bo zapomniałam swojego, masakra. Nic nie robił. Tu jest niby olejek z jojoby i witamina E. Powiem Wam, że nie polecam. To jest 75 ml i no nie. Długo się wchłaniał, zostawiał niefajne uczucie na skórze i ja się na niego ponownie nie skuszę i jestem zawiedziona, także nie. I następnie została mi tylko kolorówka i w tym miesiącu jest tego zadziwiająco dużo. Zacznę może od podkładów. Zużyłam jeden podkład, jest to jeden z moich ulubionych podkładów, jest to Revlon Nearly Naked i powiem Wam, że Uwielbiam. Na pewno, na pewno zakupię kolejną buteleczkę, ponieważ świetnie kryje, praktycznie go nie widać. Znaczy wiadomo, że widać, że coś mamy, no bo po prostu da się powiedzieć, kiedy kobieta ma podkład na twarzy i koniec. Ale jest naprawdę mało widoczny, wygląda niesamowicie naturalnie. Ma bardzo fajne krycie, bo myślałam, że on będzie bardzo delikatny, ale nie jest. Jest fajnie kryjący, jest, powiem Wam, że całkiem wydajny, bo ja go wykorzystałam po prostu do ostatniej kropli, ale ja go używałam praktycznie codziennie przez ponad 4,5 miesiąca, a oprócz tego używałam go jeszcze przez jakieś 3 miesiące, tak wiecie, z doskoku, także naprawdę, naprawdę fajny. Szczególnie fajnie działał w połączeniu z tym pudrem Nearly Naked. Później mam też, skończyłam w sensie <laughs> tutaj krem BB z Maybelline Dream Fresh BB Cream. To jest ten różowy, to jest ta wersja oryginalna. Ja mam kolejne opakowanie, ponieważ ja go naprawdę lubię. Uważam, że to jest mega spoko krem BB dostępny w drogerii. On nie jest drogi, jest niesamowicie wydajny, ponieważ to opakowanie starczyło mi na ponad pół roku. Nie stosowałam go codziennie, ale stosowałam go codziennie przez jakieś 3 miesiące też i naprawdę, naprawdę fajnie się sprawdził. Też jest dość kryjący jak na krem BB. Wiadomo, on nie zakryje, na przykład teraz by mi nie wystarczył, tak jak mnie wysypało i mam strupki i w ogóle. No ale jak nie macie jakichś większych problemów ze skórą i macie po prostu zaczerwienienia, to krem ten jest świetny. BB. <laughs> Następną rzeczą jest korektor, z którego zmazały się wszelakie napisy. To jest Magic Pen z Lovely, numerek 1. To jest ten, bo każdy kolor jest do czegoś innego. Ten różowy jest pod oczy, to jest zwykły na wypryski. Ja go dzisiaj wykorzystałam już całkowicie. Powiem Wam, że jest średni. On kosztuje chyba 6 albo 7 zł, ale ja go nie polecam. Nie za bardzo kryje moim zdaniem i no nie wiem, jakoś tak nie jestem do niego przekonana i nie kupię go. Następnie mam dwa pudry. Jeden puder mam z firmy Synergen i to jest ten puder z Rossmanna. Ja go kupiłam na jakiejś promocji, gdzie on kosztował 3 albo 4 zł, więc się skusiłam. On jest ok, szybko się kończy, nie jest zbyt wydajny, ale do torebki czy tak, żeby z nim podróżować, jak najbardziej na tak. Robi swoją robotę, więc jestem zadowolona. Możliwe, że na jakiejś promocji, jak będę w Polsce, jak go dorwę, to go kupię. Jeśli nie będzie na promocji, to raczej go nie kupię. I kolejna rzecz to jest mój ulubieniec i tutaj ja zawsze wychwalałam Rimmel Stay Matte i tutaj mam drugiego ulubieńca, bo to jest Essence All About Matte Fixing Compact Powder.
Jak widzicie, <laughs> on jest zużyty całkowicie. Ja go po prostu męczyłam bardzo. On jest wydajny, fajnie na skórze wygląda, chociaż trzeba uważać, ponieważ on jest biały i jak nałożycie go za dużo, to macie taką białą trochę skórę. Co przy przyciemnych trochę podkładach, tak o pół tonu przyciemnych podkładach, pomaga to niwelować, także to też jest na plus. Bardzo fajny, utrzymuje się na twarzy przyzwoicie, chociaż ja mam suchą skórę, więc u mnie praktycznie każdy puder zdaje egzamin, ale ten był wyjątkowo fajny. Ok, i mam tu jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest lakier, który ostatnio Wam pokazywałam w kolekcji lakierów, podlinkuję na dole, i to jest lakier z Mła, biały white wash. Ja go po prostu wykorzystałam. Ostatnio Wam mówiłam w tamtym filmiku, że jeszcze go używam do wzorków, ale już go wykorzystałam na tyle, że już się nie da go używać ani do wzorków, ani do malowania, po prostu do niczego. Jest wykorzystany do cła. Dużo osób mówi, że te lakiery nie są dobre. Jak za funta, moim zdaniem te lakiery są dobre. One nie utrzymują się tak jak OPI i Essie, ale czego, no nie oczekujmy cudów po lakierach za jednego funta. Moim zdaniem na swoją cenę są dobre, nawet jeśli kosztowałyby powiedzmy 2 funty, okej. Są fajne. Ja trafiłam na spoko kolory, które spoko się utrzymują, fajnie się rozprowadzają i ja jestem z nich zadowolona. I ostatnią rzeczą jest mój ukochany bronzer z Miyo. Jest to Miyo Sunkissed Matte Bronzing Powder for Perfect Face Contour. Ja go zużyłam całkowicie. Mam tutaj już następcę i on wygląda przed zużyciem tak. On kosztuje 11 zł i moim zdaniem to jest najlepszy bronzer, jaki ja wykorzystałam i bardzo się cieszę, ponieważ to jest pierwsza rzecz poza pudrami i podkładami i eyelinerem, <laughs> którą wykorzystałam w pełni i denkuję całkowicie, nie oddając ani nic takiego. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. I to jest tyle, to jest całe denko. Jeśli mieliście coś z tych produktów, to dajcie znać, czy mieliśmy takie same opinie na ich temat. I jeśli filmik się podobał, to bardzo proszę o zostawienie kciuka w górę. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to tutaj na dole jest przycisk subskrybuj, żeby być z moimi filmikami na bieżąco, także zapraszam. Na dole będą też wszystkie moje media społecznościowe, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, blog, wszystko na dole. A mówię tak szybko, bo zaraz padnie mi bateria, więc dziękuję bardzo serdecznie za... Więc bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i do zobaczenia już w następnym.